Cześć i witajcie w poradniku, jak zrobić sobie licznik śmierci na naszym świecie. Ważne jest to, że na trybie surviwal tego nie zrobimy, bo musimy mieć dostęp do komend, więc na trybie kreatywnym dopiero wpiszemy tą komendę, żeby mieć taki licznik śmierci, więc możecie stworzyć świat sobie na trybie kreatywnym i po prostu później przełączyć się na tryb surviwal. Więc tak, wchodzimy czat, ukośnik, wpisujemy sobie scoreboard, za pomocą taba możemy szybciej to sobie wkleić. Następnie wpisujemy objectives, add i teraz musimy podać nazwę naszego licznika śmierci. On jest dość kapryśny, na przykład licznik śmierci, to nie możemy tutaj podawać polskich znaków, bo jak widzicie podświetla to się na czerwono. Kolejna rzecz, nie może być odstępu, jeżeli nasza nazwa ma więcej niż jedno słowo. Może być to razem napisane z ukośnikiem, z podłogą, jak wam pasuje, ale generalnie uważam, że to brzydko wygląda, dlatego zalecałbym wpisać sobie po prostu zgony. Następnie wybieramy opcję, do czego to ma się odnosić i to ma być death count, czyli po prostu do naszej śmierci. Wybieramy tą opcję, wciskamy Enter i mamy pierwszą część komendy. Teraz musimy wpisać drugą komendę. Konkretnie ona zaczyna się tak samo, czyli scoreboard objectives i teraz wybieramy opcję set display, następnie sidebar i teraz mamy tutaj zgony. Po prostu gra nam zapamiętała nazwę naszego licznika śmierci. Wybieramy oczywiście tą nazwę, którą wcześniej wybraliśmy. Wciskamy Enter i mamy tutaj zapisane po prostu zgony, które się wyświetlają z prawej strony. Jeszcze tutaj zginę, żeby wam pokazać, że to na 100% działa. Akurat w tym przypadku ja mam dość długi nick, więc po prostu moja nazwa dość tutaj dużo miejsca zajmuje. Większość nicków jest dość krótsza, więc po prostu to nie powinno wam jakoś mocno przeszkadzać. Jeżeli ten filmik Ci się przydał, to zostaw łapkę w górę, komentarz i zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia!